Nie?
Mikołaj istnieje.
A, polałam się wrzątkiem. Ci cały Mikołaj, to jest jakiś pojebany.
Lubisz dziadków?
Witam was we Vlogmasie. Zaczynamy vlogmas. Pierwszy dzień Vlogmasa u mnie. Tak jak wam mówiłam, ja zaczynam nagrywać wcześniej, więc ja nie będę tego, wiecie, jakby dniami tygodnia numerować, tylko po prostu pierwszy, drugi, trzeci dzień, bo po prostu jak ja to zacznę dniami tygodnia, to wam się nie zgodzi ten pierwszy grudzień z dniem tygodnia, jaki jest w momencie nagrywania. Ale to dla was nieważne, ważne po prostu wiecie, co w tym vlogmasie będzie. I słuchajcie, dzisiaj jedziemy nagrywać intro, które wy już widzieliście i to jest właśnie ten moment, kiedy wy już wiecie, jak wygląda intro, a my jeszcze nie. <laughs> My jeszcze nie mamy w ogóle pojęcia, jak to będzie wyglądało, jak to wyjdzie. Mamy scenariusz na to intro, jakby mamy, wiecie, co się będzie działo. Jedziemy teraz po jeden rekwizyt i po drugi rekwizyt w sumie, po dwa rekwizyty. Jednym rekwizytem będzie kawa ze Starbucksa. A dlatego ze Starbucksa, słuchajcie, że nie chodzi mi o logo i loga myślę, że nie będzie. No właśnie głupio się gada, bo wy już to widzieliście, a ja wiesz, a ja tak gdybam, będzie, nie będzie, a wy wiecie, czy będzie, czy było, czy nie było. No ale no taki będzie ten film. Po prostu chcę wam pokazać kulisy nagrywania tego intro. I tak jak mówię, że logo nie chcę pokazywać, tylko chodzi mi o to, że mają jeden rodzaj kawy, który podają w pięknym kubku. Po prostu piękne świąteczne kolory. Dlatego... A tutaj też mają jakieś kawy, ale... Nie, to takie jednokolorowe to nie. No, a i chodzi mi o ten kubek.
Costa ma przecież też taki czerwony, nie?
A Costa ma czerwony z Mikołajem, a tamten ma czerwono-zielony, ta, wiesz, Starbucks, tego co widziałam na internecie, właśnie widziałam.
Ale która to jest kawa?
Ja już wiem, która to jest kawa i zaraz ją zamówimy. <laughs> Także jedziemy do Starbucksa, potem jedziemy jeszcze do Home Bargains po <laughs> najważniejszy rekwizyt, <laughs> który przyszedł nam do głowy wczoraj. I zajeżdżamy do domu jeszcze po psa i jedziemy już nagrywać. No, do lasu. Głupio mi się gada, jak wy wiecie, jak to wygląda, naprawdę. No ale taki będzie ten film. Zobaczycie przynajmniej, jak to było, jak nagrywaliśmy to, co było przed chwilą. Mamy to! O ten kubek mi chodziło. Jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Nie ma żadnych, wiecie, bałwanków, Mikołai, taki nie jest taki dziecinny, tylko właśnie taki ładny. <laughs> A kawa pyszna, to jest, słuchajcie, toffee nut latte. Przepyszna. A Łukasz sobie wziął kombuczę. Obróć tak trochę do mnie, bo nie wiem. O, właśnie tak, kombucha. Mango Passion. I już go nosi. To jest strasznie mocne, słuchajcie.
No, bo ale zaznacz, co to jest.
Ja tak.
To jest Herbata z takim grzybkiem specjalnym, z żywymi kulturami bakterii i ona jest strasznie no widzisz, ja rzucam.
<laughs> To nie brzmi dobrze. No właśnie, tak. <laughs> Dobra, jedziemy, słuchajcie, jeden rekwizyt mamy, jedziemy po drugi rekwizyt i jedziemy po trzeci rekwizyt, czyli po psa. <laughs> No, dobra, Łukasz musi odpocząć po tym.
Poczekaj, bo ja muszę chwilę. Jezu, strasznie to...
Strasznie to jest, to ma jakby kofeiny strasznie dużo, czy nie wiem co, tak działa przynajmniej.
No.
Mamy, słuchajcie, pierwszy raz, pierwszy dzień Vlogmasa, pierwszy raz w radiu to grają. <laughs> Ale jaja. Już jest pierwszy problem, bo słuchajcie, nie ma rekwizytu. Nie ma rekwizytu. Miał być w Home Bargains i nie ma, bardzo ważnego, najważniejszego w sumie. I nie ma, jedziemy do innego Home Bargainsa teraz, ale zrobiło się strasznie późno, jest już 12. Myślałam, że my to nagramy, wiecie, z rana wszystko. Bardzo się boję, że wyjdzie słońce, bardzo, bo nie chcę słońca mieć na tym filmie. Bardzo się boję, że zacznie padać, chociaż ma nie padać, ale... No jeszcze deszcz byśmy przeżyli, ale słońca nie zmienię. Wiecie, nie, jakby, no właśnie wychodzi słońce. Więc wszystko idzie nie tak, jak powinno. Tam jest może B&M koło tego Home Bargainsa?
Nie, jest Lidl.
Nie ma.
Aldi.
Aldi. O, to jeszcze ten, ewentualnie jeszcze w Aldi. Może coś takiego podobnego.
Jest też Iceland. <laughs>
Co jest?
Iceland.
No ale po co ci Iceland? Nie denerwuj mnie, bo już jestem zestresowana, nie gadaj głupot. Nie wiem, co to... No patrz, jakie słońce. Takie zamglone, ale o, widzicie? No, świeci. Zwariuję. Jeszcze tradycyjnie wpierdaczyliśmy się w korek, słuchajcie, także na obydwa pasy stoją, nie wiem, no nie wiem, będziemy tu jechać z pół godziny chyba. Drogę, którą się normalnie jedzie 5 minut. Zobaczcie, jakie słońce, o tym właśnie mówiłam. Takie zamglone, takie nie wiadomo co w sumie, straszne to jest. Brzydkie i po prostu zepsuje mi cały film. No i także, o, jak to się mówi? Jak ci spieszno, to se siądź. <laughs> Tak się mówi. Znasz takie przysłowie?
Jeśli jak nie urok, to...
Jak nie urok, to też, <laughs> ale mi chodzi o to drugie, że jak ci spieszno, to se siądź. No, i tak o właśnie.
Czyli co, jedziemy do domu?
Nie, czemu? Nie. Właśnie do mnie dotarło, że jest 12, czyli za 3 godziny będzie już ciemno, słuchajcie, na dworze. Na tyle, że nagrywając film będzie po prostu ziarno w tym filmie, a tego nie chcę i takiego czegoś nie dodam jako intro, które będzie, wiecie, latało cały miesiąc. Nie wesoło, nie wesoło. Nie wiem, czy my to dzisiaj w ogóle nagramy. Może być, że ten vlog... O, jakie gwiazdki na stadionie. Może być, że ten vlogmas się dzień pierwszy rozciągnie na 2 dni.
Udało się, mamy rekwizyt, ale nie wiem, czy zdążymy cokolwiek nagrać. W ogóle przyjeżdżaliśmy koło tego lasu, do którego chcemy jechać. I tam jest jakaś impreza, słuchajcie, cały parking zawalony autami, gdzie on jest zawsze zamknięty i w ogóle nikt tam nie parkuje, bo jest po prostu zamknięty parking szlabanem. Tak, teraz pełno ludzi i jakaś impreza. Ja po prostu nie mogę. Mamy już psa świątecznego, tak? I jedziemy. No. Jedziemy nagrywać. <laughs> Dobra, znaleźliśmy chyba miejscówkę, chociaż nie wiem, pies jest tam przywiązany, bo nie wiadomo kto wyjdzie, no ale patrz, ona będzie się wściekać tam. Nie wiadomo kto wyjdzie, wiecie, zza drzew, zza krzaków.
Spokój się. Musisz to robić?
Nagrywamy, masakra, po prostu tyle to trwa, czekajcie, ja przeniosę się jeszcze może dalej. Żeby te choinki było widać. Ja nie wiem, co tam jest, Łukasz, to jest za ciemne, to jest za ciemne, nie może to być, to jest złe miejsce, musimy znaleźć nowe. Odsuń się, albo dobra, będziesz na vlogu i tak. Uwaga. O, może tak, żeby było chociaż tam trochę coś białego. O, tak będzie lepiej. Tak tutaj, no, żeby było, wiesz. Dobra, słuchajcie, wrzątek. Nagrywam scenę z wrzątkiem. Pusty kubek, kawy już tutaj nie ma. Mam wrzątek tutaj. Magia kina. <laughs> Magia kina. O, także, żeby parowało z kubka, tak sobie poradzimy. Takie oszukaństwo, słuchajcie, mam nadzieję, że ten wrzątek mi nie wystygł, bo już trochę tu chodzimy w kółko i szukamy miejsca, ale myślę, że to będzie dobre. Zaraz zobaczysz, Łukasz, kadr, ale nie, no popatrz w kadr, bo to nie chodzi o to, że tobie się tu podoba, <laughs> tylko zobacz, jak to wygląda.
Moim zdaniem to jest najlepsze. No ale dalej orzechami pachnie.
No. Ja jestem nieuczesana, bo i tak wiecie, czapkę mam na tym.
Fajnie, no. A patrzyłaś w tą stronę może?
Nie, patrzyłam tylko w to. Boję się, że jak zmienię, to już nie ustawię tak ładnie, a teraz mi się podoba bardzo, wiesz?
No dobra, to już nagrywaj tak jak jest, no.
Dobra, jedziemy z kawą.
Podoba.
Paruje coś? No coś paruje jeszcze, zobaczcie.
Kuki.
Takie oszukaństwo, słuchajcie, jest właśnie w filmach. Naleję dużo, żeby mi to szybko nie wystygło, a i tak zaraz to wyleję.
Jak ktoś będzie szedł, to powiesz, że robisz eksperyment naukowy.
Jezu, ile to się leje? <laughs> Dobra. Jak ktoś będzie szedł, to już, słuchajcie, mamy tekst, co my tu robimy i dlaczego.
Nie, to w ogóle nie paruje. Paruje.
Nie paruje nic. Trochę paruje.
Siadaj.
Nie, nie paruje, nie będzie widać.
Nie wolno. Jezu, co za...
No, nie paruje.
Nieusłuchany. No.
To nie wyszło. No nie wyszło, trudno. Ubieram czapkę i nagrywam.
Trochę paruje, może będzie widać. Odrobinę.
Może będzie. Do vlog, do intro. Muszę sobie mówić, bo ja potem będę miała 50 plików i...
Dobrze. Do intro.
Do intro. Do hymnu. A, polałam się wrzątkiem. Polałam się wrzątkiem. <laughs> To będzie też i do vloga jednak. Dobra, polałam się wrzątkiem. Miałam sobie tu napisać. Nie napisali mi imienia frajery. Pytali się, podałam Neska. <laughs> Nie napisali. Dobra, do intro. Do hymnu.
O! <laughs> Wpadłabym w statyw. <laughs> Słuchajcie, najtrudniejsza scena chyba z psem. Jest tak ubłocona, zobaczcie. Masakra, Łukasz się utrzyma. O tak. <laughs> Także tak pośtała się na buziaczka. Kładziemy na ziemię, bo już dość. A ja mam jasną bluzę.
Usypana? Nie. No, dotknęła cię.
Dotknęła? Gdzie?
Tutaj.
To nic, trudno. Niech ona se może chodzi, Łukasz, tu nikt nie idzie. Ktoś będzie szedł, to nas pitoli do nas i tak. Przecież wiesz, jaki to jest bojdudek. Mam wrażenie, że czegoś nie ubrałam, a powinnam mieć na intro. Nie no, mam czapkę, nie? Wszystko jest okej. W ogóle, bo wy nie wiecie, jaką ja mam bluzę. A czemu miałam podwinięte rękawy teraz? Nie widzisz?
No dobra, ale dobra.
Zepsuło się, no po co?
No nie, jak dasz, to one...
Czemu miałam tak?
A to i tak nie ma tego napisu nigdy.
No wiem, ale głupio.
A jak podniesiesz, to tak ci się ściągną, tak nie?
No.
Nie? Tak czy siak.
No wiem, ale mam takie fajne rękawy i mam fajny plec.
No to może... Nie wiem. Zostaw tam.
Dobra. Aha, bo na te grzyby.
No czuję ten kubek, wiesz?
A, kubek. No to kubek nie chce tam gryźć, zaraz jej dam ciastko. Jedziemy dalej. Ten sam kadr, nie zmieniać tu nic. Ja bym nie chciała zmieniać w kadru, bo to będzie potem, wiesz.
By się przydała trzecia osoba do tego.
Aha, tylko nie może być ten sam kadr.
Żeby odjechać i żeby, wiesz, za twoje plecy.
To ja to zrobię w programie. Słuchajcie, ustalamy tutaj, ja to zrobię w programie.
Ja bym to widział tak. Jest sam kadr na dziuple tu, ciebie nie ma.
No mnie nie ma.
Ciebie nie ma.
I ty wyłazisz z tej dziupli.
I nagle ja się pojawiam, jest takie oddalenie i pojawiasz się tu ty.
A no to tak, to nie da rady nagrać.
No właśnie, no to o to mi chodzi. Tak by było najlepiej.
Nie, po prostu nie zmieniajmy kadru i wtedy to pójdzie tak, ja to zrobię w programie. Nie możemy zmieniać kadru. Słuchajcie, nie możemy, musimy tak. Ja myślałam, że nagram na ciebie wprost, ale nagram tak. Tylko to, jak ty się przedzierasz, to będzie ostatnia scena, którą nagramy. Teraz nagrywamy, jak już wychodzisz z krzaków, Łukasz. Jak już wychodzisz i się przytulamy. Masakra. Dobra? I ja ci dobrze mówię, bo...
Ona coś rozwali. Trzeba ją...
Co rozwali?
Ja muszę położyć tu worek obok, a ona się szamocze, teraz będzie obwąchiwać jeszcze coś ten.
Nic nie rozwali. Worek już da, bo mamy wora w ogóle. Zobaczycie zresztą na filmie. Ale pokażę wam tak teraz w ogóle, o taka ciekawostka, bo wy tego nie zobaczycie na filmie, jest welurowy, straszny jest.
Zobacz.
To jest worek z literką K. Nie było w ogóle A ani N, więc wzięliśmy jakąkolwiek literkę. Tylko po to, żeby był... Kuki! Tylko po to, żeby był worek, wiecie, chociaż z tej strony będzie okej. No i w worze, słuchajcie, wrzucamy do wora koc. Dawaj ten koc od razu do wora. A patrz, ty z haczykiem myśmy nagrali. Wrzucamy kuki!
Psa tam włożyć, będzie fajnie się szamotał.
Ty i <laughs> głowa, żeby stała.
No widzisz, już się zaczyna, już się zaczyna.
Kuki! Kuki!
Brudnymi łapami.
No ona jest straszna na dworze.
Spokój.
Przywiążę ją gdzieś zaraz i tyle będzie. No widzisz jak ładnie.
Fajne, co?
No.
Dobra. O fuj, ale welurowy.
Dobra, wór już jest. Wór już jest.
Już jest. Na szczęście jeszcze nikt nas nie widział, ale podejrzewam, że nie uda nam się to tak łatwo.
Puszczam, że jak ubiorę się,
<laughs> Jak się Łukasz ubierze, nagle tłumy tu zaczną chodzić z psami.
będzie kulminacja debila, to wtedy <laughs> wszyscy wyjdą na spacer z psami.
Powieś to ten worek gdzieś.
No właśnie nie wiem gdzie.
Kuki, chodź. Połóż go tu na krzaku, tu połóż na krzaku.
No za ciężki <laughs> jest.
Daj. Ja. Dobra. Łukasz się ubiera? Już jakieś dzieci idą.
Gdzie?
Ale jaja słyszę, a ty nie masz prezentów.
No tam biegają.
No.
A co mnie oni obchodzą?
Ale jak zobaczył Mikołaja, wiesz co się stanie?
No tak, Mikołaj istnieje.
<laughs> Dranie.
To ja.
Idźcie stąd, bo przyjdę w nocy. Nie no, ubieraj się, dawaj Łukasz, chodź. No nie ma co, te dzieci stamtąd.
Wiesz, że łebki jak zobaczą, to będą stały i obserwowały.
Co? Wiem.
A wtedy będę musiał rzucić kamieniem. <laughs>
Przestań, chodź, chodź, bo światło się zaczyna zmieniać, dawaj. O, Komiłaj prawie ready. <laughs> Jezu.
No bo straszne.
Strasznie szerokie są.
Spodnie szerokie, a to jest za małe na mnie.
A to jest za małe znowu, no. No nic, masz pasek. Zobaczmy ten pasek.
Zbyt umięśniony jestem w brzuchu.
No a ja. No patrz, ale on taki będzie pofalowany.
Nie, ale bez kitu, no, to jest małe.
Ale mówię ci, popatrz. To nic. To dobrze. Pasek to jest jakiś mały w ogóle. Kurde, tu jest ta dziura. Kuki, chodź, nie jedz krzaka. Weź tak właśnie przyklej czy coś, nie będzie tak aż blisko na ciebie najazdu.
Przecież ja go założę normalnie, zobacz. Się normalnie zapina, nie?
No. Aha, bo to się tak zaciąga, no. <laughs> Chudy ten Mikołaj.
Dzięki.
No, zobacz, taki niedożywiony.
Dzięki, podwójnie.
O, no zobacz.
Daj mi się zobaczyć.
Elegancko. I czapera jeszcze, poczekajcie, bo to nie koniec.
Ty, bo to się nie trzyma. Nie?
Wiecie, że to nie koniec, bo widzieliście na ten. To nic, na chwilę. To nic, niech chociaż tak będzie ten. Niech tak będzie na chwilę.
Muszę wciągać brzuch cały czas.
Nie możesz wciągać, jesteś Mikołajem. Widziałeś kiedyś Mikołaja z wciągniętym brzuchem?
Zawsze wciągam. <laughs>
Dobra, nagrywamy, słuchajcie. <clears throat> W ogóle w innej kolejności niż to widzicie na intro, bo niestety tak trzeba, bo musimy zmienić kadr.
Taki głupek założyłem.
<laughs> Do czegoś innego.
Nie wytrzymam, nos mnie tam.
O Jezu, kolejne dzieci. Dobra, nagrywamy.
<laughs>
O, miałam pająka chyba, Łukasz.
Nie miałaś.
Miałam, bo tu się strzepnęłam coś i potem...
Nie miałaś nic, dobra.
Miałam. Dobra, nagrywamy trzeci raz na razie. Dzieci już tu biegały nam po tej ścieżce, w ogóle na szczęście nie zauważyły Łukasza, widzieli tylko mnie w czapce i Kuki w swetrze. Jakby zobaczyły Łukasza, Mikołaja, <laughs> mówię, jakby zobaczyły Łukasza, to wiecie co by było. Dobra, uwaga, przystawiamy się. Dobra.
Słuchajcie, kadr, że dajemy sobie buziaka. A Łukasz mówi, ty się całujesz z Mikołajem, to jest jakiś pojebany trochę.
No nie uważasz tak?
Że sobie patrz, płacze.
Patrz, już mi się dziury porobicie.
Czerwona, dziury ma w gaciach. <laughs> Mikołaj, ty, bo ty jeszcze się nie wyszamotałeś. No właśnie, trzeba jeszcze... No dobra.
Jak się
Mamy buzi, mamy przytulenie.
A to z buzi zostaje?
Buzi zostanie. <laughs> Jakiś pojebany.
Geriatryczna sprawa, <laughs> taka tutaj lekka. No, lubisz dziadków?
Przestań.
Emerytów.
Ale tą brodę masz taką, chyba bialuśką. Czekaj. No.
Dotknij, poczujesz łupieżu.
Co ty, tu masz jakiś kołtyn ci się zrobił. <laughs> Patrz, śmieci w tej brodzie. Dobra, nagrywamy dalej.
Teraz się chrupnąłem.
Dobra, Łukasz, czyli to z tym kadrem już mamy wszystko, nie? Ten kubek muszę stamtąd zabrać, bo wyrzuciłam go. No tym.
Ja już się przyzwyczaiłem, dobrze się czuję w tym stroju.
Ale nagrywamy. Łukasz, czy tu już mamy wszystko z tego kadru, myślisz? Czy coś jeszcze tu nagramy?
No chyba... No nie, no...
A może bym weszła do tego worka?
<laughs> Nie, chyba nie.
Ale po co?
A... No, chyba tak, nie?
A ten buziak, mówisz, faktycznie zboczony jest. <laughs>
No taki trochę dziwny. Jak tak zobaczyłem, jak to wygląda w kamerze, to...
No to co zrobić innego zamiast tego może?
Podchodzi, bo moim zdaniem to powinno być tak, że okazuje się, że ty, Mikołaj, to ja.
To może przytulenie będzie ostatnim kadrem.
I mnie całujesz, nie dziadka.
<laughs> Nie, dziada.
Rozumiesz, że wtedy ja ściągam?
No wiem, rozumiem.
I to jestem ja!
Aha.
Jo. Okej.
Aha. To teraz nagramy tak?
No, ale nie wiem jak. W sumie na zbliżeniu wyglądam super idiotycznie.
A może tak blisko właśnie? Ej, a może tak z bliska właśnie? Mi się tu grzywka nie chce ułożyć sobie. Może tak z bliska, Łukasz?
No.
Nie wiem.
No.
Albo w ogóle tak o.
Ty, ale czemu ja to mam pod pachami? To ma być...
<laughs>
Ja to cały czas mam tutaj.
No i dobrze, lepiej. Dobra, jedziemy dalej. Nie wiem, co pies sobie... Pies ma najlepiej, bo pies sobie chodzi, wiecie, i zwie o siku.
Nie chcę być filmowcem.
No. Słuchajcie, okazało się, że Mikołaj ma usta.
<laughs>
Okazało się, jak już nagraliśmy prawie wszystko. Więc nie nagrywamy tego jeszcze raz z ustami, bo po prostu nam się nie uda tak samo fajnie, jak nagraliśmy na pewno. No teraz to tak, dobra, buziaka.
Wyglądam jak siostra zakonna w tym, zobacz.
Buziaka nagrywamy. Siostro. <laughs> Łukasz, nagrywamy scenę buzia. Łukasz, ja mówię, Łukasz, ja to ten pompon tak zwisnę. A Łukasz mówi, a mój pompon jest dobrze. <laughs>
<laughs>
A to jajca niezłe.
Dobra.
Dobra, całujemy się, nie pierdzielimy.
Ho, ho. <clears throat>
Oho. Dobra, to ja se zwisam. Czekaj.
Pompon na miejscu?
<laughs>
Wszyscy na miejscu, pompon? Czy konie mnie słyszą?
Czekaj, pompon. Nie, no teraz. Dobra. O kurwa, mogę masz w brodzie.
<laughs> Rumcajs, on miał pszczoły czy osy? <laughs>
No, jedziemy. A czemu ty się tak kurczysz do mnie?
No bo ja tam nie widać mnie.
Poczekaj, bo faktycznie, bo cię nie widać. To chodź troszkę dalej. O. Dobra.
Czekaj.
Okej, teraz będzie super.
<laughs>
<laughs> Łukasz po pocałunkach.
Mój pompon jest bardzo podekscytowany. <laughs> Opadł.
Ja się zsikam.
Pompon mi opadł.
O, moje sceny już na szczęście, już moich scen nie będzie, więc mogę już płakać. No ciepło w tej czapce. Fajna jest ta czapka, powiem ci. Ja chyba będę sobie do pracy nosić. <laughs> Co myślisz? Bierz worek i nagrywamy.
Bał.
Jezu, ile tu robaków jest? Czemu te robaki nie śpią, jak jest noc, kurde, <laughs> jest zima. Spodnie opadły Mikołajowi. Takie się dzieją rzeczy.
Mikołaju opadły spodnie.
O.
To powinno być jakoś możliwość związania tego, a to...
Tak, a to ściągacz powinno, po prostu kawałek plastiku dać, nie? Żeby, wiesz, zatrzymać ten ściągacz. Dobra, jedziemy, słuchajcie, dalej. Ostatnia, dwie sceny ostatnie. I będziemy to mieć wszystko już. Znaczy, to się okaże dopiero, wiecie, przy montażu, bo wiecie, jak to jest.
Ja nie wracam tu już.
No właśnie, nagram, wyda mi się, że super, a potem, kurde, mogliśmy to jednak zrobić na drzewach, a nie na tym pierwszym kadrze.
Dobra.
Dobra, jedziemy z Mikołajem.
Aktorstwo to jest ciężka sprawa.
Jeszcze nogi. Jeszcze nogi. Zobaczcie, jak Łukasz wygląda. Patrzcie na to.
No.
<laughs> Cały w choince w drzewie. Dobra. <laughs> To co? A ja cała brudna zaś.
Może zostaję właśnie te śmiotki takie tu autentyczne są.
Zostaw, zostaw, bo tak. A i tak już z tobą... <laughs> Gacie. Z tobą już koniec, tylko nagrywamy jeszcze nogi.
Co ze mną już koniec.
Tak. W tą stronę musisz iść, wiesz? Co? <laughs> Uhu, striptease, słuchajcie, mamy striptease Mikołaja również. Kończymy, słuchajcie, nagrywanie. Przepiękne miejsce znalazł Łukasz. Bo słuchajcie, <clears throat> w ogóle w Anglii znaleźć las iglasty to nie ma w ogóle opcji, nie ma szans po prostu.
To ciężka sprawa.
Jest taka ciężka sprawa, że masakra. A nie chciałam, wiecie, nagrywać na tle o takiego czegoś, nie? Krzaków, czy w ogóle łysych jakichś brzus, bez sensu w ogóle. I Łukasz znalazł, tak jak widzieliście zresztą w kadrze, przepiękne miejsce, już wam pokażę tak całościowo.
To 12 drzewek,
Całościowo to wygląda tak, dokładnie. Kilka drzewek tu stoi, ale właśnie igiełki. Oj, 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 oj.
ale to nie są takie...
Ciemno.
U mnie w domu rodziny są takie, tylko właśnie nie pamiętam.
Tak, to jest tuja, czy co to jest? Tuja chyba. Nie wiem. No nie będę gadała, bo głupoty pewnie gadam. Także taki dosłownie kawałeczek, a tu już jest taki malutki, taki maleńki lasek, a za tym jest, słuchajcie, ta polana, z której było mnóstwo vlogów, z której... Uuu, <laughs> co tu się dzieje? <laughs> Której było mnóstwo vlogów, na której robiliśmy grille i w lecie właśnie spędzaliśmy czas. A tak w ogóle to myśmy mieszkali tutaj, tam, o, tam dalej, za tymi drzewami kiedyś.
No, także tak. A tu Łukasz wychodzi, pokażę wam zresztą. <laughs> Łukasz wychodzi na tą, tutaj tędy, tą dziurą, na drugą stronę <laughs> i mówi, o kurwa, tu jest osiedle, <laughs> zobaczcie. To są normalnie domy, na 100% go ktoś widział. Dziś, wiecie, jakaś kobieta zmywała przy oknie albo coś i albo coś robiła przy oknie, na pewno go ktoś widział, no nie wierzę, że nie. Także wylazł na drugą stronę, a tam o, a tu jest nasz renifer.
Dźwięków karetki nie słychać, więc żadnych zawałów nie spowodowałem.
No właśnie, bo to takie... O, zobaczcie, no przepiękne jest to miejsce, Łukasz. Jezu, ono jest tak świąteczne. Nie? Do zdjęć w ogóle na Insta. Kurde, może jakie zdjęcia sobie zrobimy? Jeszcze, ale nie, bo się rozebrę. Nie, no te zdjęcia na Insta to nie może być Mikołajem, bez sensu. <laughs> No, tu jest dziupla, tam mieszka Mikołaj, słuchajcie. Tam z tej dziupli wam wyjdzie Mikołaj w tym roku. <clears throat> Także czekajcie. Kubek, Łukasz, tam jeszcze mój kubek jest, wiesz, bo ja go ten rzuciłam, jak cię zobaczyłam.
Przebrnęliśmy.
Mamy to, mamy to. Pakujemy graty, bo w ogóle przyszliśmy z dwoma torbami. O, w tej był właśnie koc z worem, a tutaj reszta. W ogóle przepiękna torba swoją drogą. Polecam wam bardzo. O, smycz, kuki trzeba zapiąć. Bardzo serdecznie. Z Tesco, słuchajcie. Nie skacz, Kuki, bo jesteś brudna cała. O, proszę. Przepiękna z Bambi. Tutaj króliczki.
Zabieram statyw, tak?
Bambi. Tak, statyw trzeba złożyć, no. Także na dwie torby się zmieściliśmy. Tu moja kurtka. Jeszcze muszę się ubrać, bo już mi się chłodno zrobiło. Cały czas nagrywałam na przyciemnieniu kamery, bo musiałam w pewnym momencie przyciemnić. Mam nadzieję, że taki pierwszy vlogmas wam się spodobał. Ja już go kończę, bo wydaje mi się, że dużo tam ponagrywaliśmy. <clears throat> Powiedziałam wam to, co najważniejsze, że właśnie ciężko nam było znaleźć jakiś las, więc znaleźliśmy po prostu taką ściankę drzew. Słuchajcie, szukajcie różnych rozwiązań. Jak nawet jeżeli <clears throat> nie macie, wiecie, takiego oczywistego typu las, to... Aha, ja tą czapkę może zdejmę, nie? No zaraz. <clears throat> Bo ja tak w niej pójdę, Łukasz, pilnuj mnie. O, mi ciepło, fajnie. Nawet jeżeli nie macie takiego, wiecie, typowego, jak chcecie lasu, szukajcie innych rozwiązań, tak jak mi znalazł Łukasz. A przeszliśmy tam cały w ogóle z tamtej strony, ja myślałam o czym innym, że z tamtej strony będziemy nagrywać. Miałam jakby w głowie co innego, a co innego wyszło i zazwyczaj to tak jest. No, ale mam nadzieję, że nie gorzej niż mi się wydaje. Jeszcze będzie w montażu, wiecie, zobaczę jak to w montażu, <clears throat> kolory i tak dalej.
Gdzie są szelki?
Na psie.
Na psie?
<laughs> Na psie.
Chodź! <laughs> Na psie.
Chce mi się strasznie pić. Głodna nie jestem, ale chce mi, patrz, wpita lapatyk, ale chce mi się strasznie pić, także jedziemy szybciutko już do domu. Póki wykąpiemy łapki i pierwszy vlogmas i tyle. I zapraszam was na kolejne vlogmasy. Postaram się, żeby były codziennie. Napiszcie koniecznie, jak wam się podobało intro. Napiszcie koniecznie, jak wam się podobał Mikołaj. Napiszcie, jak wam się podobał Mikołajowy striptease. <laughs> I w ogóle, czy faktycznie ta opcja z całowaniem Mikołaja, bo jednak jej nie dodam prawdopodobnie. No chyba nie.
Nie, nie, nie.
No nie, Łukasz mówi, że nie. No to jednak nie dodam, ale dodam wam tutaj.
Tutaj dodam, o! Teraz będziecie mieli na koniec tą opcję z całowaniem Mikołaja. Taki bonus dla tych, co obejrzeli. I jak doszliście do końca. I jak doszliście do końca, to napiszcie... Co napiszcie? <laughs> Zboczeniec. <laughs> Nie, to napiszcie...
Napiszcie, czy ma to z nami znamiona dewiacyjne.
Ale nie, bo to mogą już wcześniej... No to tak, to napiszcie też. Ale napiszcie hasło buziak. O. Jak dotarliście do końca, napiszcie hasło buziak. To będę wiedziała, że obejrzeliście ten bonusik tylko dla tych, co oglądają do końca. No i napiszcie też, czy ma to znamiona takie trochę nie tego. No ale to Łukasz miłość nie wybiera, wiesz. Do widzenia.
I proszę o jak najmniej negatywnych komentarzy, bo to był mój debiut.
Do następnego. Łukasz mówi, że prosi jak najmniej negatywny. To był debiut Łukasza jako Mikołaj, wiecie, dla dzieci się nigdy nie przebierał nigdzie, także naprawdę debiut, debiut.
<laughs> Jako...
Raz byłeś Mikołajem w tej czapce, ale to przyjechałeś tylko w czapce po mnie. Pamiętasz do pracy, jak sprzątałam na mieszkaniach?
No...
To tak, to Łukasz przyjechał z worem prezentów i słodyczy w ogóle pełno i tego, i właśnie w tej czapce wtedy przyjechałeś.
Kiedyś tam jeszcze...
Stąd mamy tą czapkę.
Mhm.
Uwaga, jeszcze raz buzi. Mhm. Jeszcze raz buzi. Poki!
Koki! Chodź może bliżej kawałek, co?
Ale chciałam, żeby psa było widać, jak skacze. Proszę.
No to psa będzie widać do...
Było widać teraz chyba. Zobaczymy, czy było widać psa. Dobra, uciekam. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia jutro w następnym vlogmasie. No, a ja nagrywane od tyłu, więc lecę montować dla was to intro. Pa!